Cześć, witajcie. Jesteśmy na osiemnastej Olimpiadzie Kreatywności. Przyjechały tutaj młode, kreatywne umysły z całej Polski. Zapraszam serdecznie, bo będzie się działo. Olimpiada Kreatywności to nie tylko konkurs, to przede wszystkim święto kreatywności, innowacyjności i współpracy. To miejsce, gdzie marzenia nabierają realnych kształtów, a młodzi ludzie uczą się, że nie ma rzeczy niemożliwych.
Mamy cztery sale, w których odbywają się równolegle wyzwania drużynowe, gdzie są wspaniałe prezentacje, pięćdziesiąt pięć różnych przedstawień. Mamy trzy sale, w których odbywają się wyzwania na już. Mamy rejestrację, którą tutaj widać, mam nadzieję, że zaraz zobaczy to, za-, wszyscy zobaczą. Mamy wielką halę, w których odby-, w której odbywają się wymiany pinsów. Pinsy to jest coś, zaraz nie mam przy sobie akurat, ale zaraz wam pokażę też, co to są pinsy. Jest, y, jest bardzo wielu naszych wspaniałych partnerów, w tym Idea dla Ciebie, z czego się bardzo cieszymy. Jest, y, m, są pyszności różne, które można tam znaleźć. Jest scena, na której będą zaraz dzieci tańczyły. Są wspaniałe warsztaty z naszymi partnerami. Oczywiście miejsce przygotowań drużyn. No, ja mogę jeszcze wymieniać dużo. Oczywiście biuro, eksperci, na-, sto pięćdziesiąt osób wolontariuszy, więc można sobie wyobrazić, jaka to jest skala. I głos tracę z tego powodu, bo po prostu co chwilę o czymś komuś muszę, y, muszę opowiedzieć, co jest oczywiście też dla mnie przyjemnością, ale, ale dużo się dzieje od, od szóstej rano.
A powiedz mi, Agnieszko, bo widziałaś już bardzo wiele takich kreatywnych przedstawień, czy nadal jest coś, co może Ciebie zaskoczyć?
Ym, nie tylko mnie, ale też nawet ekspertów, którzy widzą ich jeszcze więcej niż, niż tacy widzowie jak ja, którzy wchodzą na sporadyczne, pojedyncze wy-, prezentacje i zdarzają się rzeczywiście wyjątkowe, wyjątkowe, y, y, piękne, przemyślane, y, pięknie wykonane starannie, i ładnie, ładnie wykonane, zaśpiewane, y, udekorowane, piękne przedstawienia. Także też z tego się bardzo cieszymy. Dzieci są bardzo, bardzo kreatywne. Nie boją się nawet małe dzieci dużej skali, pre-, prezentują wspaniałe, duże dekoracje, wymyślne stroje. To nie są jakieś, wiecie, pomalowane, e, uszy przyklejone, tylko to jest gigantyczny na przykład styropian, który tworzy wielkiego bałwana na małym dziecku. Także naprawdę cudowne, cudowne rzeczy. Bardzo się z tego cieszymy.
A jeśli interesuje Was ten program, zapraszam do wywiadu z Agnieszką, gdzie opowiada ona o różnych innych aspektach właśnie tego programu. Link znajdziecie poniżej. Dziękuję Ci, Agnieszko.
Bardzo dziękuję i zapraszam wszystkich na olimpiadę.
Każda z drużyn przez wiele miesięcy z pasją i zaangażowaniem pracowała nad swoim unikalnym wystąpieniem, wspierana przez swojego trenera. Zadanie nie było łatwe. Młodzi uczestnicy musieli zmierzyć się z jednym z kilku wcześniej podanych tematów, a następnie przekształcić go w kreatywne przedstawienie.
Jest z nami Lila. Powiedz nam, dlaczego warto było tutaj dzisiaj przyjechać?
Warto było tutaj przyjechać, bo jest bardzo fajna atmosfera, są super zadania i jest ciekawie.
A powiedz, na czym polegało wasze zadanie?
Nasze zadanie e, polegało na stworzeniu historii e, mniej znaczy więcej, czyli było trzeba pokazać, jak coś małego tworzy się w coś dużego. W naszym przypadku mała pomyłka stwarza się w wielką plotkę.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy Ciebie dzisiaj spotkać i życzymy powodzenia. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Warto podkreślić, że wszystko, co widzowie zobaczyli na scenie, było efektem ich własnej pracy i wyobraźni. Od pierwszej iskry pomysłu, przez burzliwe dyskusje nad scenariuszem, aż po dopracowanie najdrobniejszych detali scenografii. Każdy element był wynikiem ich wspólnej pracy. Dekoracje powstawały z pasją i dbałością o szczegóły, często z materiałów codziennego użytku, którym nadawano nowe znaczenie. Rekwizyty nie tylko uzupełniały historię, ale wręcz ożywiały opowieść, dodając jej głębi. A stroje? Każdy z nich był małym dziełem sztuki, dopracowanym w najmniejszych szczegółach, od barw po faktury, tak aby idealnie oddawał charakter postaci i klimat wystąpienia. Jest z nami Luiza, trenerka trzech wrocławskich drużyn. Witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Powiedz mi, co jest takiego wyjątkowego w dzisiejszym wydarzeniu?
No oczywiście to, że się spotykamy tutaj e, i mogą dzieciaki pokazać to, co zaprojektowały, nad czym pracowały. E, no i niesamowite jest to i tu wielkie, przeolbrzymie gratulacje dla Agi i Jerzego, że dźwignęli. Wiem, że niełatwo było im w tym roku zorganizować olimpiadę, mimo to się nie poddawali, co napędzało nas też do pracy i do tego, żeby się nie poddawać i pokonywać wyzwania.
A jak zachęcić nauczycieli, aby zostali trenerami drużyn D I?
E, najlepiej to jest tak sprytnie, czyli zabrać ich najpierw jako opiekunów na, na wyjazd, żeby zobaczyli, jaka tu jest aura, jakie są emocje. Dobrze jest też później po olimpiadzie zrobić takie spotkanie w szkole, opowiedzieć o tym, co robimy, co stworzyliśmy, jakie są wrażenia dzieci przede wszystkim, no i zarażać ich takim optymizmem, tak, i, i, i chęcią tym, i żeby zobaczyli, jaki jest proces u dzieci, jak się zmieniają, no i no w ten sposób, no, trzeba jakoś takich zachęcać.
A kiedy odkryłaś w sobie tą pasję do tego, aby w innych odkrywać kreatywność?
No ja już jestem od ośmiu lat trenerem kreatywności. Kiedy ja to odkryłam? No to chyba, to trzeba chyba mieć zawsze po prostu. Znaczy zawsze miałam głowę pełną pomysłu, czyli jak coś było standardowe, no to ja szukałam innego rozwiązania. No i to tak wyszedł przypadek tak naprawdę. Dostałam kiedyś kółko, e, miało być to matematyczne, stwierdziłam, że e, taka nuda matematyka, znaczy jestem nauczycielem, żeby było matematyki, ale chciałam coś innego, no i stwierdziłam, że zrobię po prostu zajęcia z kreatywności. E, wyszukałam, znalazłam projekt, że jest taki program, przeszkoliłam się, no i zaciągnęłam dzieciaki i działaliśmy. I tak się zaczęła moja przygoda z D I.
A jakie projekty przygotowały Twoje drużyny dzisiaj?
Dzisiaj moje trzy drużyny są na trzech różnych poziomach. To jest pierwszy poziom wyzwanie konstrukcyjne, są to atomówki. Drugi poziom wyzwanie techniczne dzikusy, trzeci poziom wyzwanie konstrukcyjne, tania siła robocza.
Okay. I zadam Ci jeszcze takie pytanie z tezą, dlaczego w dobie cyfryzacji i wszechobecnych smartfonów warto rozwijać w dzieciach kreatywność?
A no przede wszystkim e, tu jest taka dociekliwość do rozwiązywania problemu, dochodzenie samemu do tego. No i nie jest to wcale w prosty sposób. No chyba najłatwiej jest nam wyszukać odpowiedź, znaleźć rozwiązanie, no właśnie gdzieś w internecie wyszukiwać, co nie jest też złe, bo można zawsze się wspomagać, tylko trzeba znaleźć później tą innowacyjność, tak? Bo nawet jeśli coś znajdziemy i zaszarpniemy jakiś szablon, to my zupełnie to zmieniamy. To może być nasz taki mały zapalnik do tego, co później tak naprawdę w efekcie wychodzi. Zresztą my też wiemy, że to, co jest w internecie, nie zawsze to działa w życiu, tak? Tam wiele można przerobić rzeczy, wiele rzeczy pokazać, co nie jest wcale prawdą. Później dzieci zresztą tak doświadczają, tak? Że im się wydaje, a widziałem coś tam, robią, to wcale nie działa, ale to dziś jest bazą do tego, żeby zmieniać, poprawiać, ulepszać, testować, próbować.
A opowiedz o największych sukcesach Twoich drużyn.
No największe dwie drużyny, bo trzecia to pierwszy poziom, to jest pierwszy rok ich, to jest e, a to właśnie atomówki, no Dzikusy i Tania Siła Robocza. Dzikusy dwa razy zdobyły Mistrzostwa Polski, dwa razy były w Stanach, e, zdobywały dwunaste miejsce, to był ich najlepszy wynik. Tania Siła Robocza też była w Stanach, no i obydwie drużyny były w tym roku w Katarze, e, przyjechały z medalami, pierwsze miejsce i trzecie miejsce.
Gratuluję i życzę dalszych sukcesów. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, również wszystkiego dobrego.
Praca zespołowa, niekończące się godziny prób, nieoczekiwane wyzwania i momenty triumfu. Wszystko to składało się na niezwykłą podróż, którą odbyły drużyny, przygotowując się do tego wielkiego dnia. Jest z nami drużyna z Płocka, Bananowe Dzieci. Witajcie. Witamy. Na czym polega wasze wyzwanie?
Nasze wyzwanie jest wyzwaniem społecznym, czyli musieliśmy opracować projekt, który będzie przydatny społecznie. Po wielu namysłach uznaliśmy, że tym problemem będzie samotność. Dzieci uznały, że wszyscy teraz mówią o tym, że uzależnienie jest od telefonów, jest o, mówimy dużo o mm, tym, że każdy ma jakieś problemy, ale nie nazywamy tego. I samotność jest takim problemem, z którym się borykają już młodzi, a zwłaszcza pokolenie Z. I my jesteśmy częścią tego pokolenia i badania, które żeśmy przeprowadzili w naszej szkole, potwierdziły, że aż piętnaście procent jest osób samotnych. Były to badania anonimowe, więc yy, liczymy na to, że jeszcze więcej osób nie miało odwagi przyznać się. I przez ten projekt, który żeśmy wymyślili, możemy tutaj zaprezentować, chcemy pokazać, że samotność to nic takiego, że można walczyć. A walczyć poprzez to, że się o tym mówi, ale żeby mówić, trzeba się przyznać, że jest się samotnym. I nasze tutaj, nasza grupa Zaprezentowała mm, króciutkie przedstawienie, w którym pokazuje, jak to można zrobić na forum klasy, wymyślając pokój nie tylko wyciszeń, który jest teraz tak bardzo modny, ale także e, pokój dylematów i urządzenie, które pomaga podjąć decyzję. Tak lub nie, wyjść z samotności, czy z niej nie wyjść. Naszym mottem tego naszego wyzwania jest piosenka, którą ułożyła grupa, a którą zaprezentuje Kornelia.
Patrzę na nich, lecz nie widzą mnie. Sama pośród setek serc. Samotność cicho szepcze moje imię, a ja wciąż udaję, że jest dobrze. Samotność tu, samotność serca jak zimny deszcz. Czy ktoś mnie usłyszy, czy ktoś tu jest? Cienie światła tańczą wokół mnie. Czy to ja, czy tylko cień? To nie miłość, gubię siebie. Czy odnajdę w końcu sens? Znowu uciekam, zamykam drzwi, w myślach dylematy, zostać czy iść. Odrzucenie boli coraz mocniej, samotność nie chce odejść już. Patrzę w lustro, pusty wzrok, czy w tym świecie jest mój dom? Cienie światła tańczą wokół mnie, czy to ja, czy tylko cień? Gonię miłość, gubię siebie, czy odnajdę w końcu sens? Samotność znika, kiedy ktoś szepnie mi, jesteś wart.
Dzień dobry, nazywam się Kornelia Dylemat. Jestem dziennikarką Infowieści. Zabiorę Was dziś do świata odległego, ale zarazem bardzo bliskiego. Któż bowiem nie słyszał o samotności? To słowo przemienia się jak cień między naszą codziennością. Aby to zgłębić, zaprosiłam do studia panią Michalinę Wybór, która jest autorką proje- społecznego projektu Zetko Szkoła.
Każdy uczestnik, niezależnie od wyniku, opuszcza olimpiadę bogatszy o nowe doświadczenia, przyjaźnie i przekonanie, że warto wierzyć w siebie i swoje pomysły. Olimpiada Kreatywności jest doskonałym przykładem tego, jak wiele można osiągnąć, gdy połączymy siły i uwierzymy w potencjał młodego pokolenia. Zwycięzcy tegorocznej olimpiady będą mieli zaszczyt reprezentować Polskę na Global Finals w Kansas City w U S A, które odbędą się w dniach od dwudziestego drugiego do dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To nie tylko okazja do rywalizacji z najlepszymi drużynami z całego świata, ale także możliwość przeżycia niezapomnianej przygody, nawiązania nowych znajomości i zdobycia doświadczeń, które z pewnością zaowocują w przyszłości.